Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Kochani, przychodzę do Was w ten piękny, niedzielny poranek z takim tematem nie, niezbyt urodziwym, nawet bardzo trudnym, ale może wspólnie wypracujemy jakiś, y, jakąś drogę, jakiś sposób, może ktoś przeczyta i, i coś z tego weźmie ku pożytkowi ogólnemu. Otóż byłam jakiś czas temu świadkiem takiej dość nieprzyjemnej sytuacji, myślę, że dla wszystkich. W pewnym sklepie ktoś bardzo młody chciał kupić perfumy, no ale chciał je powąchać najpierw. No i to, co go interesowało, nie miało testera, więc ta osoba zaczęła tam otwierać te pudełka, zaglądać, żeby sobie użyć tych perfum po prostu. No i okazało się, że zrobił to chyba przy kilku, przy kilku pudełkach, przy kilku produktach. To zresztą była taka grupka naprawdę bardzo młodych osób. Chyba ze dwie, trzy z nich, to chyba cztery osoby były, to byli To były chyba dzieciaki po prostu i tacy bardzo, dwóch bardzo młodych mężczyzn. No jakaś taka grupka, może rodzeństwo, może jacyś znajomi. No i przyszła pani, która, no rozumiem, że pracuje w tym sklepie i odpowiada za porządek po prostu i zaczęła strasznie nieprzyjemną rozmowę z tymi młodymi ludźmi. Nakrzyczała na nich, że otwierają, że mają teraz kupić i, i tak cały czas, to, to nie było tak, że jednorazowo zwróciła uwagę, tylko tak cały czas to wybrzmiewało. I teraz kup i zapłać i dlaczego. Ja sama nawet nie chciałam być świadkiem tak nieprzyjemnej sytuacji. Na szczęście ten młody człowiek wydawał się, że dość dobrze sobie z tym radzi. Powiedział, że zapłaci za to psiknięcie jak trzeba. Pudełka rzeczywiście nie miały folii, moim zdaniem, niektóre były otwierane. Sama dyskretnie zajrzałam do jednego z tych pudełek, bo chciałam się przekonać, czy w tym pudełku jest ta edycja flakonu, która myślałam, że jest. I się okazało, że tam są takie surowe zasady i że można być skrzyczanym. Prawdę powiedziawszy, też już raz zostałam w tym sklepie tam obsztorcowana. I to, co mnie spotkało, było bardzo nieprzyjemne, a to, co spotkało tych chłopców, było szczególnie nieprzyjemne. I tak sobie myślę, że no, jeszcze jest dużo do zrobienia. Nie może być tak, że młody człowiek, który zaczyna swoją przygodę z perfumami, tak na to spojrzałam, już jest na początku drogi zniechęcony, że ktoś tam na niego nakrzyczał. No. To następnym razem pójdzie gdzieś tam do supermarketu, kupi Lukę, Cipriano, czy jakąś inną tam no-name'ową markę. Bo w supermarketach, powiedzmy, czy w dyskontach, o w dyskontach to jest lepsze słowo, no to tam chyba jest większy luz. Ale też myślę, że my jako klienci też przesadzamy, to, to jest prawda i na pewno skoro testerów nie ma, to znaczy, że one zniknęły. No tak, także nie wiem, to jest trudny temat. Jeśli macie jakieś metody, sposoby, jak w ogóle taka sprzedaż powinna wyglądać, to dajcie znać. Słyszałam, że są sklepy, gdzie nie daje się testerów oryginalnych, tylko taki właśnie jakiś uniwersalny flakon, powiedzmy czterdziestomililitrowy, w którym jest ten płyn z testera przelany i tylko jest opis. No, to nie do końca też, jak moim zdaniem, służy jakby prestiżowi, temu wyobrażeniu o tym, że jest to produkt wyjątkowy, no bo jeśli chcemy kupić konkretny produkt, chcemy ten flakon zobaczyć. Tutaj sami producenci perfum troszkę sobie strzelili w kolano, bo mają ten zwyczaj niedobry moim zdaniem, że pojemność na przykład trzydziestomililitrowa bardzo odbiega od setki. I sama nieraz byłam w takiej sytuacji, że bardzo chciałam wiedzieć, jak bardzo się różni ta trzydziestka od setki. To jest dla mnie ważne, bo flakon stoi też w jakimś tam miejscu. Rozumiem, że ci młodzi może też gdzieś tam pokazują, chwalą się, może to miało być pre- na prezent flakon, nie wiem, po prostu wydaje mi się, że nie może być tak, że młody człowiek, który sięga po pierwsze perfumy, jest, bo ta rozmowa, ta, to była kłótnia, była bardzo nieprzyjemna. To aż nieprzyjemnie było słuchać, a co dopiero być jakby obiektem i stroną w tej sytuacji, ale też rozumiem stres pracowników, także nie wiem, po prostu trzeba szukać rozwiązań, na pewno Na pewno musimy być dla siebie milsi, nie możemy na siebie krzyczeć. Jesteśmy skłóceni jako społeczeństwo niewyobrażalnie. Myślę, że ci wszyscy specjaliści od sprzedawania idei wszelakich, no już na to pracowali od lat, żeby podzielić nas, także nie dajmy się. Albo inaczej, próbujmy te mury, te bariery powoli, powoli likwidować. Czyli burzyć mury, zasypywać fosy, które nas oddzielają. Nie wiem, czy też podzielacie moje wrażenie, że że jesteśmy nabuzowani złymi emocjami, nie lubimy się i że to już daleko, za daleko zaszło, że możemy się dzieli, różnić i to dobrze, że się różnimy, ale jednocześnie niedobre, bo jak ktoś ma inne poglądy polityczne, no to, to po prostu to są, to są wojny, to są małe wojny podjazdowe, jest tak, tak, tak po prostu ta już nakręcona ta atmosfera, także to właśnie czasem właśnie w takich sytuacjach widać, że już wszyscy jesteśmy w jakimś takim, no przekroczyliśmy chyba pewne granice. Ale możemy to zmienić. Dużo, dużo wokół nas można zmienić. Ja na przykład na tym kanale kasuję komentarze, które uważam, że, że jest taka złość wewnętrzna. Czasem może źle to odbieram, bo to jest taka kolejna negatywna strona, jeśli złości jest za dużo wokół nas, to czasem komentarz, powiedzmy, trochę nieprzyjazny już odbieramy jako wrogi. Ale z drugiej strony, po co pisać nieprzyjazne i mówić sobie nieprzyjazne rzeczy? Myśleć możemy, co chcemy, ale po co to mówić? Myślę, że zmieńmy swój stosunek do innych ludzi. Bardzo mi na tym zależy. Dziękuję za uwagę. Proszę o komentarze. Piszcie. Pa, pa.